Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Sekielski. Zostań naszym patronem.
sześć i pół miliona drzew wycięli nam politycy suwerennej Polski wtedy, kiedy rządzili lasami państwowymi. Tak to wyliczyli ekolodzy. Razem z tymi drzewami zniknęło też sporo pieniędzy. Sporo pieniędzy poszło też na promocję polityków suwerennej Polski w czasie kampanii wyborczej. I o tym wszystkim porozmawiam z Radosławem Omachelem z Newsweeka. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
To się zaczęło od Lex Szyszko, czy zaczęło się zupełnie niezależnie?
Wycinka, ta masowa.
Tak, tak.
Ta masowa wycinka zaczęła się, pamiętam dokładnie ten dzień, o, to było z dwunastego na, z jedenastego na dwunastego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku. My już dzisiaj tego nie pamiętamy, natomiast wtedy doszło do, do takiej serii nawałnic nad, nad morzem. Akurat pamiętam, byłem, byłem wtedy na kempingu, tak, nad, nad morzem.
Mhm, tak, była. Wtedy ci tych harcerzy też nie, nie, zdara, tak, nie zabrali tych harcerzy na, na czas z obozu, tak.
Dwie harcerki z Łodzi. Niestety. Niestety. A skutkiem takim ubocznym tej, tej nawałnicy była gigantyczna nadprodukcja drewna w dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące osiemnastym roku. Lasy Państwowe nie wiedziały, co z tym, co z tym drewnem zrobić, bo w Polsce nie było za bardzo chętnych na to, żeby takie drewno niekoniecznie najwyższej jakości kupować. W związku z tym, żeby to drewno się nie zmarnowało, lasy państwowe zaczęły szukać nabywców poza Polską i znalazły ich w Chinach. Co na tamtą chwilę nie było złym rozwiązaniem, bo rzeczywiście pozwoliło zdjąć nadwyżkę kilka milionów metrów sześciennych dodatkowych z rynku, co było dobre. Natomiast lasy państwowe, lasom państwowym tak się spodobało handlowanie <laughs> z Chinami, że handlują tym drewnem, no nie tym, tylko to już świeżo wycinanym drewnem do dzisiaj na skalę większą niż właśnie w dwa tysiące siedemnastym osiemnastym roku, co ma swoje określone skutki dla krajowego biznesu meblarskiego, bo tego surowca po prostu brakuje, drewno jest drogie, po drewno ustawiają się kolejki. Jedna grupa, system dzielenia drewna jest dosyć skomplikowany.
Mhm.
Nie, nie mamy tyle czasu, żeby go omawiać. W każdym razie to jest tak, że zasadniczo jeżeli firma od dawna współpracuje z lasami państwowymi, to ma pierwszeństwo w nabywaniu, ale to nie do końca tak jest. No, są od, od, tej, od tej reguły są wyjątki, więc trwa od, od dłuższego czasu o, dosyć intensywny spór między, w branży drzewnej, kto ma prawo kupować drewno, którego na co dzień brakuje. I to jest moim zdaniem clue tego, co się działo w lasach państwowych przez ostatnie lata. Oczywiście my się ekscytujemy <laughs> tym, że nowy, nowa władza w lasach państwowych przeprowadziła audyt i wykryła, że dwadzieścia sześć milionów. Politycy, czy też no, leśnicy, politycy, to jakby się przenika jedno, jedna grupa z drugą, że wydali sobie na, na swoją kampanię wyborczą. Trudno nazwać to aferą, bo w zasadzie teraz w każdej instytucji
No to tak, te dwadzieścia sześć milionów to na waciki po prostu to, to, to.
to na, raz, że na waciki, a dwa, że no to jest w zasadzie stało się już standardem w tej chwili wyciąganie pieniędzy z instytucji publicznych na finansowanie swojej kampanii, więc oczywiście sprawa trafiła do prokuratury. Miejmy nadzieję, że prokuratura zajmie się tym dość szybko i wyjaśni, czy te środki były wydawane prawidłowo lub nie. Natomiast główny problem z lasami, mam wrażenie, że dotyczy właśnie tego, co się dzieje pod spodem. Znaczy, lasy państwowe są największym obszarnikiem, bodaj nawet w Unii Europejskiej. Gospodarują na siedmiu milionach hektarów, to jest jedna czwarta powierzchni kraju. I my sobie dosyć rzadko zadajemy pytanie, co my z tego lasu mamy. Poza, poza tym, że możemy iść do lasu na spacer i jak mamy szczęście, to wrócimy bez kulki, którą tam sobie danego dnia myśliwy wystrzelił, bo dzikie, no nie wiem, czy łatwo można pomylić mnie dzikie.
No właśnie. Myśliwy akurat. Bo uważał, że jesteśmy dzikiem.
<laughs> Więc mało z tego mamy. Mamy, mało z tego mamy, natomiast lasy państwowe to jest taki twór, który sobie funkcjonuje trochę na obrzeżu naszej rzeczywistości. Jest to kasta zamknięta gdzieś tam we własnym gronie, całkiem nieźle wynagradzana, bo średnie wynagrodzenie to dziesięć tysięcy złotych.
Tak, dziesięć tysięcy ponad. Ponad.
Ja nie, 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 nie uważam, że leśnicy powinni mniej zarabiać czy więcej. W każdym razie stwierdzamy po prostu uczciwy, uczciwy fakt.
No jak na średnią, w porównaniu ze średnią krajową, to jest bardzo dużo, tak?
No tylko górnicy więcej zarabiają i informatycy.
Tak.
E, tak w, w swojej masie. No to są przyzwoite, przyzwoite pieniądze. E, Lasy finansują się same z siebie, bo mają gigantyczny dostęp do gigantycznych zasobów leśnych. Eksploatują ten, ten zasób leśny według własnego widzimisię. Przez lata tak było, dopiero teraz to się zmienia, bo w kwietniu już zapadły decyzje, że jednak będzie, obywatele będą mieć jednak jakiś, jakiś lekki wpływ. A w związku z tym, że Na, w zasadzie nadzoru nad tą instytucją jako takiego nie ma, więc z doświadczenia wiem i z informacji zasłyszanych, że co roku, kiedy tam jest opracowywany wynik finansowy, to w zasadzie to jest tak, jakby się rzucało trochę kością.
Tak.
No nie może być za duży ten zysk, bo politycy pewnie wymyśliliby sposób na to, żeby uszczknąć trochę tego, tego leśnego grosza. Zresztą za Platformy Obywatelskiej lata temu był pomysł, żeby wprowadzić dwuprocentowy podatek od sprzedawanego drewna. Skończyło się to z karczemną awanturą. No.
Tak, że potworną po prostu.
To tak, no i skoń, skończyło się właśnie argumentem, że to będzie początek do, do prywatyzacji lasów.
Chcą nam lasy odebrać, sprzedać Niemcom.
Prywatyzacja, prywatyzacja lasów rzeczywiście nastąpiła, tylko trochę później i trochę w inny sposób, w inny sposób, bo rzeczywiście ta grupa, która sobie tam umościła gniazdka, bardzo ładnie zagospodarowała wszystkie możliwe odcinki, z których można było coś nie coś wyciągnąć.
W inny sposób.
Wracając do meritum, najważniejszy problem z lasami to uważam, to nie jest te kilkadziesiąt milionów, które gdzieś tam do, do, do publicystów prawicowych mediów trafiły, niech się tym zajmie prokuratura. Głównym problemem jest to, że nie ma drewna w, w Polsce.
Jedna czwarta branży tej meblowej może stracić pracę. Znaczy, no właśnie.
Już tracą pracę, tak? To już, to już trwa w zasadzie od półtora roku, trwają zwolnienia i jeżeli tego drewna coś się tutaj nie zmieni, to, to też nie jest tylko tak, że z powodu braku drewna, tak? Trochę się zmienił rynek.
No tak, ale mimo wszystko, no.
Mimo wszystko, mimo wszystko to była jedna z naszych głównych branż, branż eksportowych, tak?
Tak, eksportowych.
Zarabialiśmy na to jako, jako gospodarka gigantyczne pieniądze, no ale to nie ma drewna, to nie będziemy przecież produkować, jak nie mamy. Nie mamy z czego.
Gdyby nie wiatrołomy, tak, to lasy państwowe nie dowiedziałyby się, że mogą sprzedawać drewno poza Polskę i do, do Chińczyków.
Poza Polskę.
Ale tam jest jeszcze jeden problem, bo Pracownia na Rzecz Wszystkich Istot twierdzi, że w tych podsumowaniach rocznych tam co najmniej znika dwa i pół miliona metrów sześciennych.
trzy miliony metrów sześciennych rocznie, wycenione na, na dwa i pół miliarda.
Trzy miliony metrów sześciennych, tak, znika po prostu.
Ja kiedyś się zajmowałem tym tematem, nawet jest coś takiego, taka instytucja, która podlega pod Lasy Państwowe, nazywa się to Instytut Badawczy Leśnictwa.
Tak. I on inaczej wylicza niż Lasy Państwowe. To jest fenomenalne.
Tak, tak. Znaczy ja, ja dzwoniłem do, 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 do tych ludzi, którzy zajmują się tym wyliczeniami, wyliczeniami i rzeczywiście mieli problem z tym, żeby wyjaśnić. Oczywiście da się to w jakiś sposób wyklarować, bo tam jest po prostu inna metodologia, którą, której, z której korzystają Lasy Państwowe, a nieco inna metodologia właśnie tego Instytutu Badawczego, więc coś jest na rzeczy, tak, tak per saldo.
Mhm.
W związku z tym, że to są trzy miliony metra, metrów sześciennych rocznie, To w ciągu pięciu lat to już jest piętnaście milionów. To są naprawdę gigantyczne ilości i, i no właśnie to jest ta, ten mały marginesik, który bardzo by się przydał teraz polskim firmom meblarskim. No ale no nie ma.
No nie ma, bo odparowało drewno.
Nie ma. Było.
No do tego dochodzą takie rzeczy jak w przypadku Funduszu Sprawiedliwości, czyli różnej maści konkursy, które też wygrywały te, te osoby czy te instytucje, które miały wygrać. Ja pamiętam, że któryś z tych konkursów, to chyba to drewno z lasu właśnie, to był, to był ten konkurs, w którym na sto osiemnaście podmiotów, sto to były kościoły, które wygrały, tak.
Drewno z lasu, tak. Mhm. Parafie, tak. Tak, tak. Parafie między innymi na, na e, ławki. Parafia dostała pieniądze na to, żeby ławki zrobić. Z drewna, z drewna zresztą. No, jakżeby inaczej. No rzeczywiście doszło do czegoś takiego, co można nazwać jakimś rodzajem paktu takiego, no raz, raz że, że, że media prawicowe i do tego e, Kościół katolicki. Do końca w zasadzie nie wiadomo, znaczy wiadomo dlaczego, wiem, bo Solidarna Polska, Suwerenna Polska miała w tym interes tak samo jak Tak samo jak ludzie, którzy zarządzali C P K i, i rozdawali pieniądze na budowę ołtarzy czy, czy na, na budowę dróg w, w miejscach, gdzie kandydowali. Tak samo Lasy Państwowe, też korzystając z tego zasobu, który mają w postaci funduszu leśnego. To jest ten wielki fundusz, który, który jest, ma trzy i pół miliarda złotych w tej chwili i on jest powołany po to, żeby zabierać bogatym i dawać biednym, tak w dużym uproszczeniu, czyli te nadleśnictwa, które są bogate, zrzucają się na to, żeby pomóc tym, no, co, co do zasady, zbożny cel. Natomiast fakt faktem, że jakimś dziwnym trafem te pieniądze z funduszu leśnego były wykorzystywane na budowę dróg. Właśnie tam, gdzie w tamtych obwodach <laughs> wyborczych, w których kandydowali politycy Prawa i Sprawiedliwości, Solidar-, Solid-, suwerennej, suwerennej Polski.
Suwerennej Polski przede wszystkim, tak.
Tak, no zbieg okoliczności taki, przypadek.
To przypadkiem, no akurat tam drogi były potrzebne widocznie.
Były potrzebne, po prostu ciężarówki zniszczyły, te, te leśne ciężarówki zniszczyły drogi, trzeba było wybudować nową, no plus do tego oczywiście czasami jakiś samochód dla straży pożarnej też się znalazł, prawda, no bo to też lasy trzeba chronić, trzeba chronić.
Lasy trzeba, oczywiście, absolutnie.
Jakby się na przykład las się zapalił, to taki samochód jest nieodzowny, prawda?
Wóz jest nieodzowny. Absolutnie. Ja mam wrażenie, że zanim suwerenna Polska dorwała się do lasów państwowych, to nikt z nas nie sądził, że to jest instytucja, która zajmuje się tak naprawdę, że jest to przedsiębiorstwo, które zarabia pieniądze. Raczej traktowaliśmy lasy państwowe jako takiego opiekuna lasów.
Urząd taki.
Taki urząd, który dba o to, żeby w Polsce były lasy, żebyśmy mieli gdzie chodzić na spacery, żeby nam się produkowało to świeże powietrze.
Mhm.
No, opiekun. I nagle się okazało, że ten opiekun jest strasznie, no, zaborczy i strasznie wyzyskujący ten zasób, który, którym się rzekomo opiekuje, opiekuje. Czyli to w ogóle nie jest opiekun, tylko tak naprawdę to jest właśnie ekonomiczna firma, no zupełnie jak każde inne przedsiębiorstwo.
By, tak. No, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na czystą ochronę przyrody lasy państwowe wydały zero przecinek cztery swojego, swojego przychodu, czyli w zasadzie no, mniej niż
No właśnie. To jest szokujące. Niż na te, poszły na te kampanie wyborcze.
na kampanię, tak. Więc to są żadne, żadne pieniądze. No rzeczywiście no, w Polsce nie było nigdy tak naprawdę dyskusji. Od czasów Balcerowicza, który, no bo tak naprawdę ten, ten obecny stan lasów państwowych to się pojawił właśnie za czasów Leszka Balcerowicza, który miał na głowie w dziewięćdziesiątym roku mnóstwo innych problemów.
Mnóstwo innych rzeczy.
Przyszli do niego leśnicy i powiedzieli, że my nie chcemy pieniędzy, tylko dać nam święty spokój. Tak, no to dobra, idźcie sobie. Nie? I od, od tej pory Od tej pory lasy państwowe żyją jakby trochę swoim własnym życiem. Natomiast nigdy nie było w Polsce takiej poważnej dyskusji, jaka na przykład jest, była w Szwecji. Czy lasy państwowe, państwowe traktować jako pomnik przyrody, czy jako gospodarstwo? No i w zasadzie do dzisiaj żyjemy w takim, w takim rozdwojeniu jaźni trochę. No w Szwecji na przykład, będę się powoływał na, na, na przykład Szwecji. W Szwecji lasy są źródłem dochodu. Tak? Tam się sadzi lasy, to one są pięćdziesiąt lat dorastają, się je wycina, odpowiednie gatunki i tak dalej. Oczywiście jest jakaś niewielka część lasów chronionych, natomiast co do zasady szwedzkie lasy się wycina. W Finlandii jest bardzo podobnie. Ja tylko przypomnę, że fińskie lasy są połowę mniejsze niż nasze, ale pracuje tam trzy tysiące osób, a w lasach państwowych u nas pracuje dwadzieścia sześć tysięcy.
No właśnie.
Z pensjami niewiele niższymi niż jest. W zasadzie te lasy to nie są dla nas, tylko lasy są dla leśników, nie? Dla ludzi, którzy sobie po prostu pracują, po określonym, o, osiągnięciu określonego wieku kupują sobie leśniczóweczkę z, z upustem dziewięćdziesiąt procent.
Tak, bo to można sobie kupić, tak.
I ci leśnicy sobie bardzo fajnie z tych lasów żyją. Niestety my mamy z tym problem, bo rzeczywiście jak przyszło co do czego, to się okazało, że pozyskanie lasów, drewna z lasów rośnie na tyle, że nawet nie, nie trzeba być specjalistą od lasu, żeby widzieć, że coś jest nie tak. dwadzieścia lat temu to pozyskanie, czyli łączna liczba metrów sześciennych, które lasy państwowe wycinają, to było dwadzieścia osiem milionów. Teraz to jest czterdzieści pięć prawie milionów. No, jak tak po roku pokazują, no to te liczby się nie, nie zwiększają znacząco. Natomiast jak już porównamy to, co było dwadzieścia lat temu z tym, co jest dzisiaj, no to jest rzeczywiście kolosalna różnica. I dodatkowo ceny drewna wzrosły, więc lasy państwowe są rzeczywiście kapitalnym, kapitalnym przedsiębiorstwem, którego my jesteśmy właścicielami, tylko dywidendę tą leśną pobierają wyłącznie pracownicy.
Tam jest jeszcze ten problem, że oni tną tak naprawdę starodrzewy, nie tną tego, co posadzą, co im tam rośnie, no bo to rośnie długo, a oni potrzebują ciąć natychmiast. Więc tną te stuletnie sosny, wjeżdżają do parków narodowych, tak.
Mhm. No, w, August, w Augustowie, tak, tak, tak.
No to jest po prostu coś niebywałego, to znaczy to jest absolutnie rabunkowa polityka.
Oczywiście leśnicy mają na to bardzo dobrą odpowiedź, bo twierdzą, że sadzą więcej niż pozyskują, prawda?
No tak. No tak, tak, oczywiście.
I jest to argument, no, na, na papierze to się broni. Natomiast fakt faktem, że coś się zadziało niedobrego w ciągu tych ostatnich paru lat. Ja się bardzo cieszę, że jedną z pierwszych decyzji tej nowej ekipy rządzącej po tym, kiedy u, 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 ukształtowało się nowe Ministerstwo Klimatu i Środowiska, tak, że, że jednak zostały wyznaczone dziesięć tych, tych terenów, tak zwana Puszcza Karpacka, chociaż są spory, czy, czy, czy to czy istnieje, czy, ale w każdym razie to, to na razie jest niewielki krok naprzód, bo to jest niecały procent wszystkich polskich lasów.
Tak. No i
No ale powiedzmy, że to już jest jakiś, jakiś dobry sygnał, który wskazuje na to, że państwo jednak nie traktuje tych lasów tak jak Szwedzi, a przynajmniej nie, nie wszystkie lasy, że mamy część, część drzew, które, które rosną w Bieszczadach, czy rosną w jakichś innych cennych przyrodniczo rejonach i je zostawimy w spokoju. To uważam, że akurat jest bardzo, bardzo słuszny kierunek. Natomiast jeżeli te osiemdziesiąt procent, bo powiedzmy to, to co do zasady to ma być tak, że dwadzieścia procent będzie chronione, osiemdziesiąt procent będziemy wycinać. Jeżeli zapanuje jakiś konsensus społeczny, do czego służą te lasy, za ile my będziemy je sprzedawać, czy, czy lasy państwowe są po to, żeby zarabiać pieniądze i sprzedawać miliony metrów sześciennych do Chin, czy jednak, skoro to jest coś w rodzaju naszego dobra wspólnego, to czy nie lepiej zagospodarować to drewno pełnowartościowe w kraju? Mam nadzieję, że do takiej dyskusji dojdzie i, i, i im szybciej się stanie, im szybciej do, do niej dojdzie, tym, tym lepiej.
to prawda, bo, bo rzeczywiście to wygląda słabo i, i rzeczywiście też było tak, że te ciężarówki w pewnym momencie z tym drewnem absolutnie rozjeżdżały te drogi leśne. Jeszcze jakaś taka akcja była, żeby robić billboardy w lasach. Też nie wiadomo po co.
Tak, były ogłoszenia, tak.
Były jakieś takie, nie wiem, co drugi las jest imienia Jana Pawła drugiego.
Mhm, mhm.
To, to też jest to fascynujące. No i ja mam wrażenie, że w tej chwili też jest trochę tak, że mimo, że się zmieniły władze lasów państwowych, to jednak ci leśnicy dalej mówią, no trzeba ciąć. Bo się pojawiają takie informacje, że chcą wjeżdżać właśnie na te tereny, na które wjeżdżać nie powinni. Zresztą poprzednia, poprzednie lasy państwowe wycięły lasy w górach w dużej części też, co się przyczyniło do, no niestety, późniejszej powodzi.
Tak, to prawda.
To prawda, że, że te wycinki też tam miały miejsce, to, to rzeczywiście tak jest. Natomiast no, ja zakładam, że jeżeli już mamy decyzję administracyjną, która eliminuje z terenów e, przeznaczonych do wycinki te dziesięć fragmentów lasów, że to jest jednak dobry krok do przodu i że za chwilę rzeczywiście będziemy mogli w ramach jakiejś debaty publicznej, której też nie było wcześniej, ustalić, co chronimy, a co eksploatujemy i, i w jakim terminie, jakie będziemy sadzić drzewa, jakie drewno jest potrzebne naszym firmom meblarskim, bo to przecież też jest istotne. Do tego dochodzi przecież jeszcze kwestia spalania biomasy, na którą Unia Europejska mimo wszystko stawia i, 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 i będzie traktować to jako rodzaj zielonej energii, więc popyt na, na drewno jeszcze bardziej wzrośnie, czy na całą biomasę, a przecież wiadomo, że tej biomasy do, do, do spalania nie będziemy importować z Kolumbii, czy gdzie, bo to, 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 to nie ma, nie ma, nie ma sensu w takim żadnego ekologicznego.
Tak jest. No to, to, to nam się tak wydaje. <laughs> Nigdy nie wiadomo.
<laughs> No być może są, tak, znajdą się tacy, którzy jednak dojdą do wniosku, że jednak warto, bo, bo przecież były sprowadzane nawet łupiny kokosowe, to potem były współspalane w, w kotłach naszych wielkich firm energetycznych. Także ja, ja oczekuję od, od rządu, że jednak ta, to wykrojenie dwadzieścia procent lasów, które będzie chronione, że to od tego w ogóle trzeba zacząć, tak?
Mm.
Natomiast, a, a z drugiej strony zastanowić się, w jaki sposób zeksploatować te, te lasy, które traktujemy czysto gospodarczo, tak, żeby im nadać taką funkcję, bo to jest naprawdę różnica, jeżeli się... Przykład Szwecji, do której, do, do której będę wracał, tam są lasy no, przygotowane po to, żeby je było łatwo wycinać. Tak? Tam jest, to jest po prostu wielkie gospodarstwo. Tak? Wszyscy na tym zarabiają, państwo dostaje dywidendę i okej, w porządku. Wydaje mi się, że, że w Polsce powinno być, być podobnie. No, na razie jest tak, że lasy państwowe to jest przedsiębiorstwo, które utrzymuje głównie leśników. Tak?
Tak jest. No i suwerenna Polska zatrudniała tam jeszcze krewnych i znajomych królika. To znaczy najsłynniejszym chyba zatrudnionym w lasach państwowych stał się brat Daniela Obajtka, który na Pomorzu, zdaje się, gdzieś tam miał nadleśnictwo.
Tak, to, tak, tak, tak. Doglądał rzeczywiście.
Tak. No i były szef Lasów Państwowych, który kandydował na posła, bo to też dosyć jest, jest malownicze.
No zresztą zdaje się, że pan Kubica, który do niedawna był szefem, był dyrektorem, został, robi karierę w samorządzie. Ewidentnie, bo można zakładać, że, że te wydatki, które, które popłynęły gdzieś tam bokiem na, na kampanię, pomogły mu. Zresztą tak samo jak był rzecznik Pan Gzowski, który był rzecznikiem prasowym i też został, o, został w tej chwili samorządowcem, też ze wsparciem i z wykorzystaniem funduszy. Ale jak mówię, to jest moim zdaniem temat dla, dla prokuratury i niech prokuratura wyjaśnia, czy tam było wszystko korekt, czy, czy też nie. Natomiast my, obywatele, <clears throat> przepraszam za górnolotne określenie, powinniśmy patrzeć na, na, na tą firmę z lotu ptaka, tak żebyśmy w końcu coś zaczęli, zaczęliśmy z tego mieć. Bo na, naprawdę wystarczy pojechać, nie wiem, czy, czy, czy na Mazury, czy, czy w Bieszczady.
Tak.
Wszystkie najbardziej efektowne budynki, jakie są w okolicy, to są budynki lasów państwowych. Nie żebym zazdrościł, ale z drugiej strony społeczeństwo też powinno mieć jakąś dywidendę przecież z tego, tak? A tymczasem wygląda na to, że te budynki są po prostu za, za pieniądze uzyskane ze sprzedaży drewna do Chin. No tak nie powinno być.
No nie powinno. A nie dość, że są za pieniądze, to jeszcze są tak naprawdę z tego drewna, które zostało zazwyczaj wycięte z lasów, więc mają prawie za darmo budulec i, tak. i dodatkowe pieniądze, więc to w ogóle jest nie, niebywałe. Zresztą lasy państwowe budują całe osiedla dla swoich pracowników, tak? Też są takie w bardzo przyjemnych miejscach.
Też tak, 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 tak. Tak.
Nie, czasami tam na doczepkę jest jakiś na przykład dom jakiegoś polityka, bo to, to też się tak, też się tak zdarza, tak.
Mhm. Też się zdarza. Mhm.
Czy my wiemy, ile tych drzew mogło być wyciętych? No bo Donald Tusk w czasie kampanii wyborczej mówił o tym sześciu i pół miliona, milionach, tak, że dodatkowych drzew zostało wyciętych.
Dodatkowych drzew, tak?
To rzeczywiście mogło być tyle?
No jeżeli założymy, że łączne pozyskanie to jest w tej chwili czterdzieści cztery czterdzieści pięć milionów metrów sześciennych rocznie, to sześć i pół miliona drzew to nie jest jakaś, tak.
Tak. To, to mało nawet.
To, to, to jest realna liczba na pewno, tak.
No to nieźle.
No po jedno drzewko na parę osób, tak?
No tak, tak, tak.
Mhm.
A na budowę jednego domu wypada jakieś piętnaście metrów sześciennych drewna.
Tak, jeżeli się tak wybuduje tak domek taki szkieletowy, stumetrowy domek szkieletowy, no to jest piętnaście metrów sześciennych, no więc parę, dobrych parę domków udałoby się wybudować.
Taki stumetrowy, tak? To łatwo sobie wyobrazić, ile... No właśnie, w, w sytuacji, w której u nas mieszkań brakuje, to też jest jakby dodatkowy wątek.
Też. Mhm. No lasy państwowe miały kiedyś takie przedsięwzięcie na początku PiSu. E, Lasy państwowe powołały taką instytucję, która się miała zająć budową, budową domów. Nic z tego nie wyszło, domów drewnianych.
A tak, to prawda, był.
Było Polskie Domy Drewniane to się nazywało.
Tak, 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 ale oni zbudowali jakieś kilkanaście chyba tych domów.
Tak, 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 to, to nie wyszło. Nie wyszły też gospodarstwa leśne, gospodarstwa węglowe. To był z kolei pomysł świętej pamięci ministra Szyszki, który właśnie obmyślał, że tą nadwyżkę drzew, która wtedy się pojawiła, że to będzie można no, puścić z dymem.
Mhm.
Tak? To leśne gospodarstwa węglowe, no to samo Za słowo, słowotwórstwo to się medal <laughs> należy, węgiel i drewno.
No chyba że miał na myśli ten węgiel puszczany w powietrze.
No. Cykl zamknięty. No, drewno to jest de facto węgiel.
Tak, to trochę spalą, a potem te, te drzewa, które zostały, wyprodukują i będzie wszystko w porządku.
To.
No cudownie. Czy, no bo to zawsze przy suwerennej Polsce robimy taki krąg i dochodzimy do Zbigniewa Ziobry. Zbigniew Ziobro był jakoś zamieszany w tę całą historię?
Bezpośrednio nie, natomiast wszyscy ludzie, którzy zarządzali łącznie z panem Kubicą, to byli ludzie z Małopolski, okolice, okolice właśnie Ziobry.
Aha,
I tam Małopolska rozdawała, rozdawała karty przez ostatnie lata w, w lasach państwowych, nie dopuszczając zresztą do nikogo, nikogo innego do, do głosu. No z takim lekkim zabarwieniem właśnie radiomaryjnym, no bo Solidarna Polska to też jest właśnie ten, ten kierunek.
to prawda.
I o ile dobrze pamiętam, to większość tych dyrektorów była, no, pojawiała się tu i ówdzie na spotkaniach takich tanecznych na, na no, w, w, u, u Rydzykiem, tak, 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 tak.
No, z ojcem Rydzykiem, tak, w różnych takich to, toruńskich chałupcach tak zwanych.
Zawsze, zawsze warto było się pojawić z kopertą finansowaną przez lasy, przez lasy państwowe.
No, no tak. No. No, oczywiście, że tak. No i można było też zaproponować wygraną w jakimś konkursie, więc generalnie jest super.
Tak, drew, drewno z lasu.
Drewno jest z lasu, proszę Państwa. Tak tak wyglądała polityka leśna suwerennej Polski. Zobaczymy, czy to się zmieni, miejmy nadzieję. A moim rozmówcą był Radosław Omachel, Newsweek Polska. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pięknie, dziękuję za zaproszenie.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. No i oczywiście za tydzień kolejne afery PiS. Opowiemy Państwu, co nam jeszcze Zjednoczona Prawica zabrała. Do zobaczenia.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Sekielski. Zostań naszym patronem.